Dowód, że wielkie mięśnie nie zawsze oznaczają siłę. Gdy kulturyści chcieli się zmierzyć z robotnikiem, nie poszło po ich myśli. Zaczęli od wyciskania worka cementu nad głową. Kulturyści zrobili to łatwo, ale robotnik postanowił się tym pobawić.
Najbardziej rozbawił mnie ten komentarz pod tym filmikiem. Nie, nie ma czegoś takiego jak siła funkcjonalna i siła niefunkcjonalna, tylko każda siła jest funkcjonalna, ale na swój sposób. Tutaj mamy akurat przykład osób, które mają siłę specyficzną do danego ruchu wyrobioną oraz osób, które po prostu nigdy nie robiły tego ruchu, więc nie mają siły specyficznej do tego ruchu. Ci robotnicy prawdopodobnie przez ostatnie kilkanaście lat przenosili te worki, rzucali nimi cokolwiek, dlatego zbudowali siłę w tych ruchach i mogą sobie bez problemu podnosić te worki. Natomiast kulturyści po prostu robili na siłowni, nie wiem, przysiady, ława, cokolwiek. Chciałbym zobaczyć teraz taki filmik, gdzie oni biorą tych robotników i kulturystów, no i każą robotnikom wycisnąć 200 kilo na klatę. No pewnie tego nie zrobią i raczej nawet nie wycisną 150 kilo. No a ci kulturyści wyglądają, jakby się tym rozgrzewali. Mamy na scenie naukowej coś takiego jak SAID, SAID, czyli po prostu adaptacje specyficzne do wymogów. Ta teza mówi nam o tym, że organizm zaadaptuje się do tego, czym w niego rzucimy, tak w skrócie, czyli w praktyce. Jeśli będziesz biegał, to staniesz się lepszy w bieganiu. Jeśli będziesz wyciskał, to będziesz silniejszy w wyciskaniu. No i ma to sens, bo powtarzając jakiś ruch, nasz organizm uczy się wykonywać ten ruch coraz wydajniej, czyli spożytkować coraz mniej energii na to. Czyli po pierwsze hipertrofii doświadczą w głównym stopniu te włókna, które są najbardziej odpowiedzialne za dany ruch, które mają najlepszą dźwignię, największą siłę w danym ruchu, a szczególnie w ruchach wielostawowych, takich jak na przykład w trójboju, nasz układ nerwowy znajdzie inne mięśnie, inne struktury, które wykorzysta do tego, żeby sobie ten ruch ułatwić. Dlatego jakie wnioski? No wnioski takie, że jeśli chcesz więcej wyciskać, to musisz wyciskać dużo i musisz się skupić głównie na wyciskaniu sztangą. Oczywiście nie jak na przykładzie tych robotników musisz wyciskać dzień w dzień po 12 godzin przez 15 lat, żeby mieć super efekty na wyciskaniu. Tak, będziesz miał dobre efekty, ale o wiele lepiej będzie, jeśli będziesz wyciskał na przykład 2-3 razy w tygodniu, od 2 do 6 serii, powtarzał to regularnie i miał w swoim planie różne wersje, różne wariacje tego wyciskania ze sztangą, oczywiście bazując, mając zawsze w planie to główne, ciężkie wyciskanie sztangą, w którym chcesz zwiększyć siłę. Tak w ogóle to przetłumaczyłem ten filmik na początku z angielskiego na polski przez AI, tak żeby wam się to łatwiej oglądało. Nie wiem, podoba wam się coś takiego?